Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Arbuz i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pod młotek pójdzie w Minecraft. Mówiłem już na pierwszym odcinku z Criticala, w co będę grał na tym kanale. No i tak jak już zapowiadałem, będzie to Minecraft, Critical Ops i będzie to FIFA Mobile. Skupiam teraz bardzo na walecznym Minecrafcie, w którego będę grał rzadko, bo po prostu nie umiem w niego grać. Ja też nawet zresztą nie lubię w tego grać Minecrafta. <coughs> Przepraszam. Nie lubię w ogóle grać w takie rzeczy typu survival, ale w The Foresta w sumie. Dobra, zróbmy sobie teraz crafting. Kilka patyczków. Zróbmy sobie mieczyk, kilof, siekierkę. Dobra, teraz idziemy ubić kilka zwierzątków. Chodź tu, chodź tu, gnoju. Jak widzicie, dostajemy mięsko. Szkoda, że tutaj teraz owieczek nie ma. O, fajnie, ze skóry chyba można było jakieś zbroje zrobić. A 6 mamy. 8. Teraz będzie 10 na 100%. Chodź tu, gnoju. Patrzcie, nie dało. Dobra, idziemy teraz <clears throat> zabić świniaczka. Był też pod odcinkiem już jeden komentarz z prośbą, że ta osoba chciała zagrać ze mną w Minecrafta. Stąd też zdecydowałem się, że będę nagrał serię z Minecrafta. Muszę się później skontaktować z tą osobą i jakoś byśmy zrobili. O, jest owca.
Jaka fajna mała świnka. Chodź, zabiję ci mamę. Albo tatę, nie wiem. Nie potrafię normalnie sterować w tym Minecraft. Kiedyś owszem grałem w Minecrafta, ale to na komputerze, to jeszcze lepiej się gra na komputerze niż na telefonie. Czy w sumie ja gram na tablecie, to też swego rodzaju jest lepiej, nie, niż zdobędziemy trochę stone'a i zbudujemy swój pierwszy domek. To chyba w skale zrobimy domek, co? <clears throat> No. Tutaj tak to wytniemy. Jeszcze jedną ścianę i tak tu na skosie wytniemy sobie. Ile mamy wełny? Dwie, jeszcze jedna by się przydała, żeby zrobić łóżko. To pójdę teraz przed siebie, ale wrócę zaraz. Muszę owieczkę znaleźć, żeby ją dobić. Jest, są owieczki. Dobra, teraz będziemy mogli sobie zrobić łóżko. Zabijemy kurczaka.
<clears throat> No, jedzenie schodzi. Jeszcze będę musiał tu lasek wyciąć, ale też będę musiał piecyk zrobić, żeby mógł jedzenie przypalić. Dobra, zrobimy sobie crafting. Skraftujemy piecyk i łóżko. Piecyk postawimy tutaj. Zrobimy tak, tu wsadzimy sobie mięsko. <clears throat> No. Mięsko niech się piecze, a my dalej do roboty. Takie dwie ścianki jeszcze sobie wytnę. Jak widzicie, zepsuł mi się kilof, to sobie teraz zrobię kamiennego. O. Zaraz tam się powinno jedzenie usmażyć, jeszcze widocznie szybciej kopię się takim kilofem. Ale chyba się mięso się skończyło. O. Teraz możemy zjeść. Zrobimy sobie drzwi. O, trzy pary. Oj, coś mi tu nie wyszło.
No tu sobie zamurujemy, bo już nie chcę kombinować, bo się coś odwalę. Znając mojego farta, moje szczęście. No właśnie. Postawię sobie łóżeczko. Tak skończyły mi się w piecyku te. Zrobimy sobie siekierę i zetniemy brzozę. Okej. Możemy się teraz położyć spać. Zrobię sobie klatę. Założymy na siebie. O. A to w ogóle to mój skin jest. Zrobimy sobie trochę węgla. No, co ja będę węgiel znalazłem właśnie. Nie idę do kopalni w tym czasie teraz. Patyki. A jak pochodnie się robiło? No, nie wiem. Węgla. Pójdę później. Po nagraniu pójdę do kopalni tamtej.
Okej. Wytniemy sobie to drzewo. No i tak 12 minuta jest. To skończymy teraz odcinek. Skończymy odcinek i później pójdę do kopalni. A to już mi się nie chce już. Nie, zresztą i tak bym nie zdążył, bo 15-minutowe mogą być odcinki na YouTubie, to tylko, wiem, że szkoda. Ale co poradzić, nie? Jak na telefonie. No ja nie mam komputera, ja mam PS3 i no. Nawet wolę konsole niż komputery. Oczywiście mi chodzi o komputer stacjonarny, bo laptopa to w sumie to nawet i bym wolał mieć niż konsolę. Dobra. No dobra, to ja się już z wami będę żegnał. O, zetnę jeszcze to drzewo i się z wami pożegnam. Dobra. I cześć, do następnego odcinka z Minecrafta. Na razie.